Cześć, witam Was serdecznie ponownie, mam nadzieję, na moim kanale i dzisiaj kolejny filmik o tematyce Britney Spears, jej ubezwłasnowolnienia i tego, co się działo na sali sądowej szesnastego września. Mam troszkę nowinek, słuchajcie. Yy, sprawa się ma rozwijać, nie rozwijać, mamy trochę nowości i szokujących wiadomości, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze moich ostatnich filmów na temat, o co chodzi z tym całym ubezwłasnowolnieniem Britney Spears, dlaczego ona nie ma dostępu do własnych pieniędzy ani niczego przez ostatnie dwanaście lat, to zapraszam Was oczywiście do obejrzenia tych filmów, będą podlinkowane na dole.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all.
A dla tych, którzy są na bieżąco, to słuchajcie, szesnastego września miała się odbyć kolejna rozprawa sądowa. Jak wiecie, ostatnia się nie odbyła, ponieważ Britney miała się połączyć przez internet, przez jakiś Zoom call na tej rozprawie, ale miała jakieś problemy techniczne, więc to nie doszło do skutku. No i rozprawa została przeniesiona na szesnastego, no i szesnastego, <laughs> słuchajcie, ym, doszły do prasy takie wiadomości, że też nie bardzo będą mogli y, kontynuować tę rozprawę, ponieważ jej prawnik oznajmił, że, że nikt mu nie płaci po prostu. Nikt mu nie płaci i zaraz do tego dojdziemy. Ale zacznijmy może troszkę od początku. Coś, czego nie mówiłam we wcześniejszych odcinkach, to to, że jej ojciec nie był jedyną osobą, która miała władzę nad wszystkim. Jest też drugi mężczyzna, który nazywa się Andrew Wallet, który od wielu lat e, też był e, jakby tym legalnym opiekunem Britney wraz z jej ojcem. I on głównie zajmował się kontrolowaniem jej właśnie finansów, wydatków, e, domu i różnych rzeczy, które były jej własnością. On w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku dobrowolnie jakby zszedł z tej roli i oficjalnie już nie był osobą, która właśnie miała władzę nad tym wszystkim. Ale słuchajcie, gdy on zarządzał tym wszystkim, to ponoć zarabiał, Britney mu tyle płaciła, czterysta dwadzieścia sześć tysięcy dolarów rocznie. A tuż przed jego a tuż przed jego odejściem dostał podwyżkę. Tak, podwyżkę, chciał odejść, dostał podwyżkę. Nie ma to w ogóle sensu. I słuchajcie, teraz po roku on chce wrócić na tę pozycję bycia osobą, która zajmuje się wszystkimi finansami Britney. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego odszedł, dlaczego yy, nagle chce wrócić. Jednak on, z tego co czytałam w internecie, nie jest najlepszym człowiekiem. Jest podobno osobą, która właśnie bardzo kontrolowała sytuację i robiła wszystko, żeby jemu należało się jak najwięcej pieniędzy. No ale Jamie Spears, jej ojciec, złożył oficjalne dokumenty do sądu, że chciałby, aby właśnie Andrew Wallet był z powrotem drugą osobą, która będzie pomagała mu w, w zarządzaniu wszystkiego, co Britney ma, jej biznes, kariera i tak dalej. I tutaj też zostały ukazane takie numery, jak to, ile Britney tak naprawdę ma. I to są Sumy wzięte z grudnia zeszłego roku, które mówią, że Britney ma podobno ponad dwa i pół miliona dolarów, jeżeli chodzi o gotówkę, oraz około pięćdziesięciu siedmiu milionów dolarów, jeżeli chodzi o jakieś, o jej inne rzeczy, domy, samochody. No i to przez tych dwóch panów został zatrudniony Sam Ingham, który od jakichś jedenastu lat jest oficjalnym prawnikiem Britney. Podobno przez te wiele lat nie bardzo jej pomagał, ale nagle coś się stało, że w sierpniu po prostu stwierdził, że zacznie jakby pomagać tej całej sytuacji i zamiast dodawać tylko złego do tego, aby te ubezwłasnowolnienie trwało dłużej, on jakby po prostu odwrócił całą, całą sytuację do góry nogami i zaczął robić wszystko bardziej na jej korzyść. Podejrzewają, że zaczął on to robić, ponieważ coraz więcej rzeczy jakby wychodzi na jaw, że Britney wcale nie chciała być ubezwłasnowolniona, że wcale nie ma żadnych problemów psychicznych. Coraz więcej ludzi, ludzi walczy o to, aby udowodnić, że to wszystko to po prostu jest jedna wielka szopka, aby zabrać jej jak najwięcej pieniędzy i ją po prostu pogrążyć, odebrać jej wszystko. I po prostu jest zarzucone, że ten sam Ingham to wie i boi się, że on też zostanie posądzony o różne rzeczy, które się wydarzyły razem z innymi, więc stwierdził, że zacznie jej pomagać, żeby się jakby, wiecie, wybielić z tym wszystkim, wybielić w tej całej sprawie. Jednak właśnie teraz, jak miało dojść do tej kolejnej rozprawy sądowej, on oznajmił, że on od miesiąca nie dostaje już swojej wypłaty. Wypłata wynosiła dziesięć tysięcy dolarów tygodniowo i w zeszłym miesiącu została jakby zastopowana. A kto był osobą, która miała mu płacić? Andrew Wallet. Andrew Wallet, Jamie Spears i ludzie, którzy niby tak się opiekują Britney, przestali płacić e, Inghamowi, który po prostu legalnie nie może brać e, po prostu udziału w rozprawie sądowej. To nie jest to, że on mówi, nie płacą mi, chcę pomóc Britney, tylko po prostu jemu legalnie nie wolno. Sąd wie, że on nie ma e, opłaconych swoich serwisów i po prostu, że on legalnie po prostu nie może przyjść do sądu i walczyć o wolność Britney, dopóki jego mm, rachunki nie będą zapłacone. Więc na tej rozprawie nie mogli tak naprawdę zrobić nic, e, prócz tego, że mogło być rozpatrzone po prostu, czy ten Andrew Wallet może z powrotem e, być osobą, która ubezwłasnowolni Britney wraz z jej ojcem. Więc słuchajcie, czy to są dobre wiadomości, czy nie, no wszystko zostaje znowu przesuwane dalej, znowu są jakieś problemy. Ja właśnie zrobiłam sobie przerwę na herbatę pomiędzy nagrywaniem i mini przerwę na podziękowanie dla naszego sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Letyshops. Jak wiecie, współpracowałam już z Letyshops w przeszłości. Jestem bardzo zadowolona z naszej współpracy oraz bardzo zadowolona z serwisu, który nam oferują. Więc bardzo szybciutko pozwólcie, że wytłumaczę Wam, co to jest Letyshops. Letyshops to jest serwis cashbackowy. Na pewno wiele Was już to wie, ale chodzi tutaj o to, że dostajemy zwrot gotówki, gdy wykonujemy zakupy. Jeżeli oglądacie mnie już jakiś czas, na pewno wiecie, że ja jestem osobą, która tylko i wyłącznie robi zakupy online. Nie mam wielu sklepów dookoła siebie, więc wykonuję te zakupy online i wiecie też, że jestem osobą, która nigdy nie kupuje nic za pełną cenę. A co lepszego niż dostać zwrot pieniędzy za zakupy, które i tak robicie, który po prostu wpływa prosto na waszego PayPal lub konto. Więc słuchajcie, rejestrujemy się na Letyshops za darmo, szybciutko, Mamy konto, macie tam do wyboru ponad dwa tysiące różnych sklepów online. Wybieracie dany sklep, w którym chcecie zrobić zakupy. Letyshops przenosi Was na tę stronę, a Wy tylko i wyłącznie robicie zakupy na tej stronie, a Letyshops rejestruje daną kwotę, którą wydaliście i zwraca nam dany procent, który akurat ten sklep oferuje. Sklepy oferują czasami jeden, dwa, trzy, cztery, pięć albo i nawet więcej procent zwrotu gotówki, więc im więcej wydacie, tym więcej tego zwrotu dostaniecie. Słuchajcie, ja, ja lubię, żeby zgromadziła mi się jakaś fajna suma i potem wypłacam to prosto na PayPal lub konto bankowe. Darren też używa takiego cashbacku, używamy jednego konta Letyshops, ale ja wszystko wypłacam. <laughs> Jest jeszcze szybsza opcja, nie musicie wyszukiwać na Letyshops swoich sklepów, możecie zainstalować wtyczkę w bardzo łatwy sposób. Ona pojawi się wtedy na górnym rogu waszego ekranu w wyszukiwarce, będzie świeciła się na taki żółty kolor i wtedy wiemy, że jest cashback na, cashback na danej stronie, klikamy tam w guzik, po prostu wtyczka rejestruje nasze wydatki. A jeżeli nie lubicie używać za bardzo laptopa czy komputera, no to mamy też aplikację na telefon czy iPada, która też przeniesie nas na daną stronę i zarejestruje to, co kupiliśmy i za ile kupiliśmy. Słuchajcie, żadnych rabatów, żadnych kodów, żadnego wpisywania, sprawdzania, żadnych tych rzeczy, tylko jeszcze lepsza opcja zaoszczędzenia sobie jakiejś kaski, którą potem możecie wydać na kolejne zakupy, więc kto by tego nie chciał. Więc jeszcze raz dopijam moją herbatkę, wracamy zaraz do Britney, ale dziękuję serdecznie sponsorowi Letyshops, zapraszam Was na Letyshops i lecimy dalej z konspiracją. Jeżeli chodzi o jej ojca, który jest osobą, która ją ubezwłasnowolniła, jest jej opiekunem, tak jakby legalnym opiekunem, to według magazynu People osoba anonimowa, osoba, która podobno jest bardzo blisko z Britney, powiedziała, że ponoć Britney mówi, że nie chce w ogóle, aby to ubezwłasnowolnienie trwało dalej, jednak jeżeli potrzebuje ona opiekuna, chciałaby, aby to nie był jej ojciec, chciałaby, żeby był to ktoś, kto będzie szanował ją i jej decyzję i traktował ją jako dorosłą osobę, która ma prawo też zarządzać swoimi własnymi pieniędzmi. Chciałaby, żeby to była po prostu obca osoba, nie osoba z rodziny, bo wie, że nigdy nie będzie miała takiego kontaktu z własnym ojcem, na zasadzie, że on będzie traktował ją na tyle poważnie, żeby jej słuchać, ponieważ jest to jednak ojciec i córka. Ale tak jak mówię, jest to tylko z magazynu People, ktoś z jej otoczenia to powiedział, a czy tak naprawdę jakiekolwiek dokumenty zostały złożone, tego dokładnie niestety nie wiemy. Kolejną sprawą jest to, że jej siostra Jamie Lynn została ponoć, mówię ponoć, ponieważ w internecie nie mogłam znaleźć żadnego legalnego dokumentu na ten temat, jednak podobno w dwa tysiące osiemnastym roku Jamie Lynn została zapisana jako trustee. Ja tu przepraszam, nie znam takich, nie wiem jak nazywa się taka osoba, jeżeli chodzi o poprawne, o poprawną polszczyznę. Chodzi tu o to, że jeżeli coś się stanie Britney, zanim jej dzieci będą pełnoletnie, to Jamie Lynn ma w spadku wszystko po Britney, wszystkie pieniądze, wszystkie domy, wszystko co Britney ma swoje. Kiedy wyszło to na jaw dopiero niedawno, że właśnie Jamie będzie spadkobierczynią wszystkiego, co ma Britney, e, oczywiście do momentu, kiedy dzieci Britney będą pełnoletni. Jak jej synowie będą pełnoletni, no to już wtedy to nie ma znaczenia. Jednak ludzie zaczęli się trochę denerwować, czy Jamie Lynn też nie ma czegoś wspólnego z tym całym ubezwłasnowolnieniem, jeżeli chodzi o swoją siostrę, jednak nie ma żadnych dowodów na to i ona się nigdy na ten temat nie wypowiedziała. Kolejną informacją jest to, że jedna z osób, która od wielu, wielu lat pracuje blisko z Britney, powiedziała, że Britney myśli nad tym, żeby zaprzestać swoją karierę. Ten mężczyzna był jakimś tam menadżerem, który uważa Britney za prawie jakby swoją własną córkę i mówi, że jeżeli ona będzie chciała kontynuować swoją karierę, to jak najbardziej on będzie z nią, a jeżeli chciałaby już zaprzestać i żyć spokojne życie, no to on życzy jak najlepiej i chciałby, żeby po prostu spełniło się to, co ona by chciała. Britney miała wrócić do swoich show w Las Vegas trzynastego stycznia, jednak przez całą sytuację z wirusem oraz wszystko, co się dzieje w jej życiu, zostało to przeniesione, nie wiadomo jeszcze na kiedy, ale prawdopodobnie Britney może w ogóle już nie wrócić nigdy na scenę. Jeżeli widzieliście moje wcześniejsze odcinki, to wiecie, że jej syn też powiedział, że mama powiedziała, że kochanie, myślę, że już nie będę tworzyć muzyki, myślę, że to już czas, żebym zaprzestała. Jeszcze co do osób, które wypowiadały się na ten temat, Paris Hilton ostatnio udzieliła wywiadu, w którym była zapytana o Britney Spears. No i powiedziała, że te lato była z nią na obiedzie i było bardzo fajnie, bardzo miło, że Britney jest niesamowicie ciepłą, dobrą i bardzo niewinną osobą. A gdy zostało zadane jej pytanie, czy kiedykolwiek Paris poruszyła tę całą sytuację z ubezwłasnowolnieniem i jak to jest naprawdę z Britney, e, odpowiedziała ona, że nie będzie rozmawiać na takie tematy z nią, że one po prostu rozmawiają o modzie, o życiu, po prostu wesołych rzeczach, że ona nie chce mówić, nie chce zaczynać żadnych, wiecie, no smutnych konwersacji z nią na tematy, które są bardzo delikatne, więc nie pytała ją o to, ale że dobrze wie, jak to jest być kontrolowaną, co zresztą niedługo zobaczycie u mnie cały odcinek o filmie dokumentalnym z Paris. Bardzo mnie poruszył, muszę Wam powiedzieć, i materiał mam gotowy już od paru dni, od kiedy ten dokument wyszedł, obejrzałam go od razu, więc tam się dowiecie, o co chodzi z tym, że Paris Hilton dobrze wie, jak to jest być zamkniętą i kontrolowaną, ale to już niedługo. No ale właśnie Paris powiedziała, że dobrze wie, dobrze zna to uczucie i ma nadzieję, że Britney uda się wyrwać jednak z, z nią, tak twarzą w twarz nie rozmawia o tym, ponieważ to bardzo, bardzo delikatny temat. No jak najbardziej zrozumiałe.
Zanim przejdę do ostatniego wątku tego materiału, to jeszcze zapomniałam dodać e, o bardzo dziwnej sytuacji, która miała niedawno miejsce. Mianowicie Britney włączyła livestream na Instagramie. Livestream trwał dosłownie parę sekund, mało komu udało się nawet zrobić e, zrzut ekranu z tego. Była ona w samochodzie i przez te parę sekund widziałaś tylko, jak e, jej partner, facet zabiera jej telefon i mówi: oddaj mi to, i automatycznie livestream został wyłączony, jak najszybciej skasowany z jej profilu, więc w internecie są różne spekulacje, że próbowała ona się odezwać na livestreamie, żeby dać znać, że wszystko jest ok, ponieważ jest wiele zarzutów, że wszystkie jej posty na social mediach są, są przygotowywane przez jej ojca oraz partnera i nie jest to naprawdę ona, więc chciała nam udowodnić, że może wszystko jest ok, albo że może właśnie coś jest nie ok. Jednak telefon został jej wyrwany z krzykiem oddaj mi to. Więc pozostawiam was tutaj z taką informacją, no i tutaj możemy się tylko i wyłącznie domyślać, co się stało.
Ostatnią rzeczą, którą chciałabym poruszyć, to jest Project Rose, czyli Projekt Róża. Wiele osób zauważyło, że Britney nosi na zdjęciach cały czas tę samą bluzkę Wiele spekuluje, że zdjęcia są robione tego samego dnia i wstawiane do internetu przez jej faceta czy przez jej ojca tylko po to, żeby ludzie widzieli, że coś tam się dzieje na jej Instagramie. Jednak Britney odpowiedziała w bardzo krótkim Insta Stories, dlaczego cały czas ma na sobie tę samą bluzkę, wygląda bardzo podobnie i też o tym, dlaczego widzimy tak dużo róży na jej Instagramie. Symbol róży pojawia się wszędzie, jako emotki na zdjęciach, we jej włosach, w jej opisach zdjęć, widzimy to po prostu wszędzie. No i tu macie jej odpowiedź na temat, dlaczego tak dużo się tej róży pojawia na jej Instagramie.
So a lot of people have been saying that a lot of my posts are not new, but they're old. But just to let you guys know, none of my pictures or posts are more than a month old. Yes, I know I did wear the same top seventeen times, but it's for a project, Project Rose. And you will be seeing way more of Project Rose in the future.
No i słuchajcie, nikt nie rozumie, czym jest ten projekt Róża. Co to jest projekt Róża? No jak to? Będziemy widzieli więcej projektu Róży. Z tego, co można zauważyć, nie planuje ona powrotu na razie na scenę muzyczną, więc nie chodzi tu o żaden nowy album, ani nic w tym stylu. Dlaczego ta róża? Te opisy są tak często dziwne pod, na tych jej Instagramach i, i, i w ogóle, naprawdę. Więc po wpisaniu Project Rose w Google wyskakuje nam organizacja, która zajmuje się głównie aresztowaniem ludzi, którzy handlują ludźmi, którzy handlują kobietami, dziećmi, które są potem molestowane seksualnie. No i jeżeli chodzi na przykład tutaj o wiele konspiracji, jeżeli chodzi o rynek muzyczny, bardzo często są konspiracje, gdzie możemy wyszukać, że niektóre słowa piosenek, czy wideoklipy, czy tatuaże, które robią sobie młode gwiazdy, kobiety, piosenkarki, chcą nam przekazać, jak straszny jest ten rynek, jaki to jest handel ludźmi oraz jak, przez jakie molestowania seksualne potrafią przejść. Ponieważ Britney jest na rynku muzycznym i jest na nim od kiedy była bardzo, bardzo młoda. Bardzo często takie osoby odnoszące sukces padają ofiarami molestowania seksualnego. No i ludzie się zastanawiają, czy ten projekt Róża to nie jest po prostu to, że ona chce, żebyśmy zobaczyli, że jest tutaj to połączenie z organizacją, która aresztuje takich ludzi i że ona też potrzebuje pomocy. Czy tak jest, tego nigdy nie będziemy wiedzieć. Jednak ten projekt Róża jest naprawdę dziwny, ponieważ wiadomo, że nie chodzi tu o muzykę. Britney mówiła, że nawet własnemu synowi, tak, że ona nie chce już wrócić do swojej muzyki. Chodzi tu o muzykę, nie chodzi tu o nowy album, nie chodzi raczej też o inny biznes, więc co to jest ten projekt Róża? Dlaczego ta róża pojawia się po prostu wszędzie, na każdych zdjęciach na Instagramie, emotki, cały czas o tym wszystkim mówi. Wiele osób mówi, że ten filmik, w którym ona wyjaśniała, o co chodzi z projektem Róża, to było, była ona po prostu zmuszona do nagrania takiego wyjaśnienia, aby się y, fani nie czepiali, y, jeżeli chodzi o wstawianie wiecznie tych samych zdjęć. Jestem ciekawa, co wy myślicie na ten temat. Ten projekt Róża naprawdę jest dziwny i bardzo dziwne tutaj jest połączenie tych faktów, że taka organizacja z tym samym imieniem istnieje, w co Britney po prostu może być bardzo mocno zamieszana, no bo ona jednak jest wykorzystywana. Więc jestem ciekawa, co wy myślicie. No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą ludzie zauważyli, to to, to że ona na swoim Instagramie obserwuje dokładnie sto szesnaście osób, co do góry nogami to jest dziewięć jeden jeden. Ech, wiem, że wiele z Was uważało, że to jest bardzo naciągane, że ludzie widzą dziewięć jeden jeden w jej rzęsach na zdjęciu. Też osobiście uważam, że to akurat jest przesada, jeżeli chodzi o szukanie jakichkolwiek dowodów.
Ale bardzo dziwne są te zbiegi okoliczności. Troszkę ich jest za dużo, a szczególnie z tym projektem Róża. Więc słuchajcie, znowu podsumowując, jakby nic się nie dzieje. Jakby nic się nie dzieje, wszystko stoi. Jeżeli to jest prawda, że Britney chciałaby jak najszybciej zakończyć to ubezwłasnowolnienie, to super, ale czytałam też jakieś opinie, gdzie podobno jakieś anonimowe osoby mówiły różnym magazynom, że tak naprawdę ona chce, żeby było z nią po prostu lepiej i ona zrobi wszystko w swojej mocy, żeby było lepiej, no i od dwunastu lat nad tym pracuje. Ale jeżeli faktycznie tak jest, jeżeli ona godzi się z tym, że jeżeli tak musi być i musi mieć opiekuna, to super, no to fajnie, gdyby to faktycznie była osoba, która nie będzie jej tak limitować do wszystkiego, ponieważ ci wszyscy ludzie dostają kupę kasy od niej za po prostu, no za co? Za areszt domowy, który jej dali, a Britney podobno na jakieś tam swoje własne wydatki dostaje około sześćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów rocznie. No to słuchajcie, to jest nic w porównaniu do tego, gdzie jej prawnik potrafi dostać pół miliona rocznie, prawda? Naprawdę, nie, nie ma to w ogóle sensu. Jeszcze prawnik, który, ten Andrew Wallet, który po prostu robi wszystko jakby, żeby wyciągnąć jak najwięcej kasy od niej i w ten sposób też go właśnie ludzie widzą. Jestem ciekawa, co myślicie na ten temat. No ta sprawa po prostu wydaje się być nieskończona. Ja jak zwykle mam nadzieję, że jakoś się to dobrze skończy i że Britney może po prostu spokojnie przejść na swoją emeryturę. Zanim ktoś naskoczy, że ona nie jest jeszcze w wieku emerytalnym, wiadomo, że to jest osoba, która zarobiła niesamowite pieniądze i odniosła niesamowity sukces, więc powinna przejść na tę emeryturę i że będzie po prostu mogła spokojnie już sobie żyć. Bez żadnego stresu, bez tych rozpraw sądowych i niech po prostu robi co chce. Więc ja oczywiście życzę jej najlepiej i jak zwykle będę obserwować, co się dalej dzieje, żeby Wam powiedzieć, bo wiem, że bardzo na to czekacie. Dajcie mi znać, co myślicie głównie o tym projekcie Róża, jakie są Wasze spekulacje na ten temat, czy to jest tylko zbieg okoliczności, czy może faktycznie ona chce nam coś przekazać. Ja Wam w tej chwili serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam do naciskania kciuków w górę oczywiście. Guzika subskrybuj, zapraszam też na mojego Instagrama. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
I've been thinking about the future, trying to forget about the past. So many ways that I could change for the better.